Tryb.
No to sobie odpalcie i wystartuj ten counterfeit.
Dobra.
Dobra, startuj, może się w końcu uda.
Może.
<laughs> Może.
Może gierka nie będzie ulana.
Pora na crime spree. Może się uda wystartować. Wprawdzie, no to nie jest milion czy tam sto milionów crime spree, więc może się uda. <laughs>
Dobra, sto, milio sto milionów to byś wszystkich na kita za tego w głowę byś rozwalał. Przeliczniki są zepsute.
No.
Ale serio, ja sobie wbiłem raz dwadzieścia tego, Crime Spree dwadzieścia dziewięć milionów. Tak patrzę, zabijam wszystkich na hita w głowę, się zastanawiam, co jest.
Czemu zabijesz wszystkich na hita?
No bo przeliczniki się, przeliczniki headshotu się zepsuły. <laughs> Na
A.
Co?
wysokim crime spree.
Przejechało na drugą stronę? <laughs>
Dobra, yy, One More Down jeszcze trzeba kupić.
Dobra, wszyscy wzięli tego. One more down, no, kto jeszcze nie wziął?
Kto jeszcze nie wziął?
Mm, Tominator nie wziął.
Tomek, jesteś?
Tomek?
Jestem, jestem, sorry, bo co, to, to tam wszedł, po coś chciał.
Weź one more down jeszcze. Z
Ech, mama. Czekaj chwilę, a co to było to? A nie, to nie ma, to nie, to nie, to nie, dzięki.
One more down weź.
No, dawaj i lecimy. Może, może
Nie wiem.
Dobra, lecimy.
teraz...
Mam wszystko dobrze?
Może teraz się lobby nie zgliczuje.
Bo, bo, popatrzyłem, co to jest te Some Invulnerability, no nie?
Może.
I co jest?
I daje ci pięć sekund nieśmiertelności, jeśli zabijesz specjalnego wroga z ręki.
<laughs> Wow.
Jakiego wroga?
Specjalnego wroga z ręki.
Oj, byczku.
No już to widzę, jak, jak na to zabijemy
Uff.
Już to widzę, no.
specjalnego wroga z ręki.
E, skraszowało mi.
O nie.
<laughs>
<laughs>
Nie, to ka- <laughs>
No, byłoby za dobrze.
Classic Payday.
Może za wysokie ty masz te crime spree.
Nie.
Ale nas załadowało.
Właśnie nie, to się tak, to się, to się tak gliczu, to się tak gliczuje.
Ej, ale może, może, może cię dołączy, może cię dołączy.
No jak mnie dołączę, będę miał failet.
Musisz, no to musisz iść kontynuować jeszcze raz na tam.
Kurde, ja tak myślę, że chyba sobie muszę V-Sync włączyć, bo jakoś strasznie mi się trzę- trzęsie ekran.
Nie no, zaczekamy tu na niego. Mo może, może zadziała.
No. No musisz iść tam jeszcze odpalić.
Wideo, Advanced. Gdzie to jest V-Sync?
No dobra, odpalam.
Tu jest V-Sync.
I mam failet. I co teraz?
No i tam continue.
Ko...
Prawym dolnym rogu masz continue.
Kontynuuję. A i teraz suspense, tak?
Tak, i do nas dołącz.
Dalej mi się wszystko trzęsie, kurde, w tym V-Synce, nie wiem, do dupy jest, kurde.
W ogóle jeszcze, pot, jeszcze potem Robertowi wczoraj, jak tam poszliście, pokazałem jednego glitcha na First Banku.
Mm.
<laughs> Za mapą biegaliśmy.
O, ale to takie głupie, no.
No głupie było. Mi, misji się nie da skończyć przez to.
Wyszliśmy za mapę, no i...
<laughs>
Ej, w ogóle zobacz, jaka to jest plaża. No, no.
Ładna.
Uff.
Tylko taka pusta trochę.
Nie, nie ma, nie ma w ogóle żadnych plażowiczów, pusta.
Te.
Możliwe.
No ale no, śmieci nawet, śmieci też.
Chociaż w Stanach, no to wiesz, no to oni tam, wiesz, mają ogrom, <laughs> ogromną plażę, no to McDonald's na plaży, co?
McDona- mają McDonalda.
<laughs>
<laughs>
No tak, nie słyszałeś o tym?
Nie słyszałeś?
Oj, byczku.
Kukurydza, popcorn, świeży McDonald's.
A nie, bo widzisz, jest żółta flaga, to ten, to żółta flaga to, że niebezpieczna woda.
A.
Niebezpieczna woda to jest u ciebie, Tomek, w wannie, spokojnie.
Bezpieczna woda.
Bo żółto
Bojące.
Z drab- z, słupek z drabinką, o lol.
chyba było niebezpieczne i coś, coś tam.
Widziałem, ale nie wiem, czy się da wejść.
Chociaż ta, ta woda wygląda dosyć normalnie, nawet żaglówki pływają.
Ale nie można pływać, o to chodzi.
Ale... A ty, Tomek, jesteś żaglówką czy człowiekiem?
Hmm, no, dobre pytanie.
Człowiek żaglówka.
<laughs>
Pół człowiek, pół żaglówka to jest.
W ogóle próbowałem się do, dołączyć do was i znowu mnie wywaliło.
Nie, no te...
O.
<laughs> Dobra, no.
O, teraz się pojawiło Black Disconnect.
Zgadnijcie, co musimy zrobić.
Co musimy zrobić?
Założyć...
Nowe lobby.
Dawajcie nowe lobby, bo jest zbugowany, nie mogę się do was
Ohoho.
Nie.
dołączyć.
Ja pierniczę.
To Crime Spree lubi, lubi mieć down.
O nie.
Nie no, to, to ja tego...
O, a ostatnio tak ładnie było. Cały czas ostatnio ten.
Nie, fart, farta mieliśmy.
Czekaj, jeszcze raz mam chyba sobie crime się odpalić, czy nie?
I pamiętaj, kontynuuj sobie, Bladii.
Payday dwa, najba...
Dałem kontynuuj już, czekam.
najmniej zbugowana gra na rynku.
Czekam już na lobby.
Ta. No już zrobiłem lobby.
Dobra.
Tak? Dobra.
Ja już zrobię się.
Ta.
A czekaj, a ja... No nie, bo ja mam, ja mam w ogóle z tysiąc siedemset crime spree <laughs> wzięte. Tak w ogóle.
Dużo.
Ach, o, inne misje są, widzę.
Nie mogę do, do ciebie dołączyć, nie wyświetla mi się join.
Nie, jaka jest Banka, jest White Xmas i Counterfeit dalej.
Ale ja sobie, ja sobie teraz nie, nie biorę tego levela,
Zaraz się
U
bo
Jeszcze raz?
ciebie...
niepotrzebny.
Dalej są te same misje u mnie. A u ciebie?
A u mnie są inne, nie wiem czemu.
Ups.
No, u mnie też.
No się też wyświetlają inne.
Jakie, jakie, jakie są u ciebie?
Murky Station, jakaś tam, poczekaj, bo coś mi wyskoczyło.
Garnet Group Boutique.
A nie, dobra, już jest, dobra, już jest okej, już się zmieniło.
I Hotline Miami.
Lol. Dobra, to wszyscy gotowi?
A, teraz się też zmieniło, bo jak się ładowało, to było te.
No czekaj, czekaj, mi, mi, jeszcze, mi jeszcze tak pokaz slajdów leci przez chwilę.
No właśnie, jak się skończy pokaz slajdów, też będziesz miał dalej też counterfeita i tak dalej.
O, dobra.
Dobra.
Hmm.
Ta, ta, teraz jest, no.
To zaczynam. Będzie trzeba przycinać. Niestety.
Dobra. Próba numer trzy wystartowania Crime Spree siedemdziesiąt, ile? siedemdziesiąt siedem tysięcy.
Ta.
Zobaczymy, może teraz się uda.
dwieście dwie godziny później, próba numer sto trzydzieści osiem.
Two hours later. Weźcie od razu te gauge boosty, wszystkie kupmy. Cyk, cyk.
A gierka nie ma downa chyba. Teraz.
Uwaga, chwila prawdy.
Wow. No. Nie działa.
Jestem. Dobra, działa tradycyjnie,
Jest, działa!
Udało się.
lecimy.
Jej.
Żeby, żeby ci się nie skraszowało w trakcie.
Boże, jak ty się Robuch drzesz w ogóle, masakra.
O, a teraz, a teraz też się drę?
Nie, jak mówisz nie, ale jak się odezwiesz, wydrzesz, to słychać cię z drugiego końca świata.
No, jak krzyknąłeś tam, ktoś krzyknął hu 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 hu.
A widzisz.
No.
Idę popływać.
Dobra, generalnie gałgany, robimy te zadanie i te zadanie jest mega trudne, ponieważ na Crime Spree,
Chlup, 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 chlup. Tutaj łom jest w tym, w
Dobrze.
jak
basenie.
O!
pamiętacie na poprzednich moich odcinkach, generalnie należy do trudnych.
A nie mogę podnieść.
Dlaczego należy do trudnych?
Ja też nie.
Dlatego, że wszystko jest tutaj popierdolone.
Albo skilla nie mamy chyba na cicho.
W skrócie.
Tak w dużym skrócie, czyli generalnie padamy praktycznie na dwa hity. Co tam dalej jest, że możemy, nie możemy nikogo
Dobra.
I tutaj też jest łom.
związać. Nie mamy pagerów, nie mamy niczego. Policji jest miliony.
Yy, kto chce, kto chce, kto chce, jakie dwie osoby chcą zostać w tej piwnicy? Ktoś mi powie?
Ja idę do drugiej już.
Dobra.
Weźcie, zwią zwiążcie Michela ogół ogółem.
Ja mogę zostać.
Pa, pa.
Spoko.
Tego typa.
Ej, tutaj też jest łom.
Tego typa zwiążcie i będzie gitara.
Ja to mogę zostać, co nie?
Pa, ładny różowy ten flamethrower.
A ja mam taki, uuu, ładny. Dobra, hakuję system, niech stracę.
Hakuj, hakuj.
Dobra, hakuję to.
Cześć.
Jak tam, Bladii? Podoba ci się ten F O F?
To mi się podoba?
Ten... E, pole
Pole widzenia.
Yy, nie, no szczerze mówiąc, to nie widzę różnicy.
widzenia. A, a, a sobie zobacz teraz w opcjach możesz wejść.
Yy, może jednak miałem ustawiony szeroki, tak po zastanowieniu, nie jestem pewien teraz.
Sobie, sobie wejdź i, i porównaj, nie?
A faktycznie jest trochę.
No. Moim zdaniem jest lepiej w ten, ten. No dobra.
No, w sumie, no trochę mniej można powiedzieć, że lepiej. To sobie ustawiek mogę na maksa ustawić tak naprawdę, żeby po prostu mieć odrobinkę większy zasięg tak naprawdę.
Mam nadzieję, że mi się nagrywa.
Jak to się mówi, takie trochę widok z GoPro można powiedzieć, co nie? Takie, takie zagięcie świa- światoprzestrzeni jest.
A właśnie, Robert, jak ci tam policjant wejdzie, to daj się zauważyć mu i go tam, wiesz, wiesz, krzyki na niego.
A, w ten sposób.
No, no. Już wiesz, pamiętasz, że zawsze jest takie, że on musi cię zobaczyć.
No, Robuch.
No, no, czaję, czaję.
Musi, musicie zobaczyć, Robuch, więc proszę cię, nie zrąb tego, Robuch. Masz jedno zadanie. To zadanie jest też, ogólnie ta misja jest jedną z najtrudniejszych misji. Ale ty, Robuch, musisz to zrobić dobrze. Kumasz?
O, chyba, chyba przyszedł, chyba przyszedł, bo go słyszę gdzieś.
Kapiszysz?
No zaraz ci wejdzie tam do piwnicy, powiesz mu...
Ej, ja to się boję.
Nagle...
Ten, ale ogólnie wystarczy, bo my musimy tutaj wydrukować te pieniądze, tak?
No, na tych schodach to zrobić, nie?
O to chodzi?
Nie, nie trzeba drukować nawet.
A, no dobra, no to nie będziemy drukować w takim razie.
Dobra, mam, mam ziomeczka.
No i dobrze.
To będziemy drukować.
Ej, mogę go skonwertować, co?
A właśnie ty, Robert, będziesz chciał do kuchni przebiec szybko tam telefon nabrać. Jeszcze.
A, właśnie, czekaj, kuchnia.
O, tutaj dzwonił jakiś telefon jeszcze?
Tak, tak.
O kurwa!
Ło!
Cywilka?
Boże, Robuch, co ty tam robisz?
Nie, przez okno mnie zobaczył.
Robuch!
Dobra, no to...
Nie.
Robuch!
No to trudno.
On dzwoni na psiarnię!
Gościu, poddaj się.
Ja cię kręcę, Robuch, miałeś jedno zadanie.
Ja to widzę, że zaczynamy chyba. Yy, zabawa.
Ja cię kręcę, Robuch.
Uhu.
Jedno zadanie miałeś, no jak nie potrafisz tego zrobić. Co ci to poszło nie tak, Robuch, no?
Nie. Nie, no i tak, o, i tak by nas zaraz wykryli, więc
Ale ja się pytam, co
Jeszcze jeden
też...
poszło nie tak, Robuch?
łom jest w basenie, jakby ktoś chciał.
Wiesz co, przez okno mnie zobaczył, jak szedłem do kuchni.
Łom w basenie.
W basenie jest jeden łom.
Łom pływa?
Łom? A, jak to się mówi, wezmę.
O, wezmę sobie pana policjanta.
Teraz tylko Robuch nie ma łomu.
Tak.
A
Pan
O nie.
wszyscy, cała reszta ma.
policjant porządku pilnuje.
A, paczuszka.
Pup, pup.
Nie mam łomu, jak to? Muszę znaleźć w takim razie.
E, dobra, wchodzę do piwnicy.
It's a trap.
It's a trap.
<laughs> Suwa się.
A, ej, a zostawmy, możemy to, możemy to wywalić w kosmos.
Ale ty, przecież będzie wy, wy, policja będzie wchodziła od góry, ni weto.
Ej, szybko rozbijcie te C cztery lepiej.
A tam gadasz, głupoty.
<laughs>
Szybko C cztery i C-trap.
Niech wyrąbie!
Rozbroić to.
Niech wyrąbie w kosmos.
Gdzie to jest to ostatnie?
Mam.
A, uff, całe szczęście.
No, Wieszak, ja...
Nie. Ty, poli- chcesz, że nam policja wchodziła przez tego? Przez sufit.
No, pewnie.
A, bo jak wyrąbię, to będzie dziura w podłodze, tak?
W suficie.
Byłaby dziura w... tam od góry.
Ja, to byłoby najbardziej popierdolone z akcji ever.
Idę.
Naprawdę, gdyby nam policja przez sufit wchodziła.
<laughs> Ta.
Łapiecie taką akcję? My tutaj bank okradamy, a nagle policja łubudup z sufitu. Nie no, można byłoby się
O, mój policjant
Tu, ru, tu,
naprawdę
tutaj strzela do swoich kolegów.
tu. Ru, tu, ru, tu, ru, tu.
porządnie zestrać. Ten, yy, Wieszak, opowiedz jeszcze, jakie mamy minusy za to, że gramy na tak wysokim crime spree, bo widzowie na pewno chcą wiedzieć, a oni o tym nie wiedzą.
Ru, tu. Yy, no, tak.
Są same plusy, nie kłam.
Nie, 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 nie powie, no powiedz, Wieszak, no.
No.
Yy, no, minusy są takie, że policja dużo zadaje.
Przyznaj się.
Ale to wszystko.
Ale coś, coś więcej?
No nie.
No, policja jest nieśmiertelna i dużo zadaje. Innymi słowy, wiesz.
No tak, to... No, pojebane. <laughs> Tyle.
Dobra, Wieszak, ja ciebie troszeczkę podgłośnię na O E T S-ie, bo jesteś wyjątkowo u mnie cichutko.
A ja wiem, ja jestem cichy chłopak.
Oj.
Nie.
Ciekawe, czy coś mi się tymczasem stało, kiedy by zminimalizowałem grę.
Tak, tak.
Tak, stało mi się.
Zakuli cię w kajdanki.
O kurde, jak tu się gorąco zrobiło, a chwili mi nie było tylko.
Szkoda, że ten stół nie działa na wszystko, ale... Lepsze niż życie wszystko atakowało.
Dobra, generalnie muszę sobie przekonwertować jakiś typiarzy, co nie?
O wow.
Fajnie by było, jakbym sobie przekonwertował typiarzy jakiś.
Robuch tam rozwałkę robi.
Chyba nie powalił.
Dobra. E.
Zabili, zabiliśmy tasera!
No zabiliśmy, easy.
Hurra!
No proszę cię, ja w nie...
Kura, jeden kill.
jak w niego strzeliłem, to po prostu nie było opcji, żeby go nie zabić.
No nie, medyk.
Dobra. E, jak prze... O kurde, medyk jest, i dobrze. Dawajcie, bijemy go na pyrę. Ja coś czuję, że go zaraz zabijemy.
Tunem w łeb. Oj, byczku.
Ten medyk jest już osłabiony, ludzie.
Palcie się, palcie się, jak nie powiem kto.
Gin.
Gdzie i gdzie.
Dawaj tam, gałganie. Dawaj, walczcie z nimi. To tak,
A mam, a mam się skończyło.
No nie, leżę.
Wieszak, miałeś o...
Ammo chcesz? Mogę położyć.
Ja też wierzę jak coś. Ja też leżę, jakby ktoś się zastanawiał.
A właśnie nie mieliśmy się, nie mieliśmy się bronić w piwnicy. <laughs> Nie.
A, no to czemu się broni w piwnicy? To wyjdźmy może stąd, chodźcie.
Bo jesteśmy gałganami.
No, po pierwsze, nie mamy się bronić w piwnicy, wyjdźmy stąd, to jest raz. Chodźcie na zewnątrz.
Nie.
E, ten dom też chyba nie był.
Jakby co, jakby co padłem, tak tylko
Dobra.
O, ja też.
Dobrze, dobrze.
mówię wam.
To jest standard.
Ile tu mam padnięć, bo w sumie nie wiem ile razy padłem.
Pięć. E, pięć.
To akurat dużo. To akurat dużo.
Pięć masz, bo razem z tamtym to masz pięć w sumie.
Tak? Aż pięć mamy?
Bo to jest
No.
No.
jakby poziom overkill, tylko zboostowany, nie?
Dobra, Wieszak, bo w końcu, Wieszak, nie
Bardzo.
Bardzo zboostowany.
opowiedziałeś, Wieszak, jakie mamy minusy.
Zresztą powiedziałem, no policja dużo bije, jest praktycznie nieśmiertelna. W zasadzie to
No i co,
No dobra,
wszystko.
co tam, tarcze odbijają eksplozywy, tak?
ale czy oprócz tego mamy jeszcze... Mamy jeszcze jakieś minusy?
Chcesz, chcesz przejąć tego ziomka?
No właśnie nie ma żadnych minusów.
Masz ziomka, Paweł, chcesz przejąć.
Oprócz tego.
Bladii?
Tak?
Ziomka chcesz przejąć?
Tak, chciałbym wziąć, jeśli pozwolisz. Dobra, powiedz coś...
No drilla zepsuli.
Powiedz coś, Tomek, jeszcze ty.
O nie. Co? Mówię coś? Czekaj, bo mam mikrofon w miejscu. A teraz mówię coś?
Dobra, powiedz ty coś, Wieszak, jeszcze.
Mówię coś, halo.
A powiedz coś, Robuch.
No, mówię, mówię.
A!
Dobra.
Bieg, przybiegnie ktoś do mnie, bo muszę naprawić drilla.
O,
Jest tu tarcz, tarcza i policjant, to są bardzo trudni przeciwnicy.
o, o lipka, biegnę tam.
Mm, niedobrze.
A którędy tam biegłeś?
Au!
O, chyba nie tędy jednak.
Ja też padłem jak coś.
Dobra, podniosę cię zaraz.
Myk, myk, myk.
Drill jest ważny, sorry.
O, sam się podniosłem.
To dobrze, cieszę się.
Ja się podniosłem, gałganie. No.
A, nieprawda.
Nie! Zdążyłem, mam szaro.
Aj.
Dobra, Tomek, musisz mnie podnieść. Dzięki, Tomek.
Ej, teraz to ty mnie podnieś.
Kurde, nie zdążę. Fuck.
Ja potrzebuję meda koniecznie.
Dobra.
O nie! Nie!
O nie.
Nie!
W kajdany mi w- zawiązał.
Kurde, umarłem.
Tomek, co ty robisz?
Dobra.
Nie zdążyłem się wyleczyć, a już miałem apteczkę.
Padłem, Tomek, jakby co, musisz mnie podnieść.
Trudno.
Dzięki.
To jest... Yy... Kurde.
Dobra, ja w ogóle grę muszę chyba ściszyć, jest stanowczo za głośno.
Dobra, wbiegłem w tarczę, brawo, jestem mądry. Nie wiem, gdzie, nie wiem gdzie się schować tutaj. <laughs>
Ja nie mogę, ale dymy.
Dobra, po pierwsze schowajcie się gdzieś. Nie, nie biegajcie jak...
Nie wiem gdzie.
No schowaj się, ja na przykład się schowałem w kuchni. Generalnie na tym Crime Spree bardzo ważne jest, żeby się odpowiednio schować. Właśnie między innymi ja tak zrobiłem.
A tu jest hostage od tego.
Tomek w pokoju się bawi zabawkami.
No, chodź tutaj.
Cześć.
Kucnij sobie
To
Ty tu...
tutaj i tu jest wieszak.
tutaj jest ten ser taki.
Chleb, chleb nawet mamy przed...
No. Tutaj to jest w ogóle super wieszak, bo tutaj to nikt ci nic nie zrobią.
O!
To jest chillera totalna.
Ej, zobacz jaki, jaki elegancki ser. O.
Faktycznie.
Gdzie jest ser?
W kuchni.
Widzisz wieszak?
No my tu jemy już.
Jakie fajne miejsce?
No.
Taki premium, taki ser szwajcarski nawet bym powiedział.
O, paczuszka znalazłem.
Podoba ci się wieszak? Miejsce?
Tak, podoba mi się bardzo.
Fajne miejsce do chillerki, dobra.
Nie, no, jest piękny.
Ciebie jeszcze podgłośnić odrobinkę.
No, żeby nie było, że krzyknę zaraz. Nie!
Nie, myślę, że nie. Myślę, że nie krzykniesz. Od Robucha nigdy nie będzie.
Robuch, ratuję cię.
Robuch, a ty coś powiedz?
No, mówię, mówię, dzień dobry.
O kurde, moja myszka.
Ustawienie głośności na odcinku to jest jeden z najważniejszych elementów gry.
Ktoś tu jest blisko? Ktoś się podniesie?
No, sam się podniosłeś.
Okej, sam się podniosłem, super.
Dobra.
Jeszcze dziesięć sekund delaya tylko.
Mam nadzieję, że zdążymy.
Tak czy siak, na tym trybie bardzo ważne jest, żeby po prostu się ukrywać i nie szarżować. Na przykład teraz jestem w kuchni, nic praktycznie
Tarczę masz tarcza,
E!
nie robię.
wiesz.
Ała.
Dobra, może ja wezmę sobie pomocnika jednego, bo w sumie nie mam.
E, znowu leżę.
Jest ich tu dużo.
A mam już... O, i padłem teraz jakby co.
Do koloru, do wyboru, do koloru.
O, nie zdążyłem cię podnieść, przepraszam.
O nie!
Nie...
Oj, oj,
O nie,
O
oj.
dupa, dupa, dupa.
nie!
Co wyście odwalili teraz?
No nie!
Nie pytaj... Nie, co my odwaliliśmy.
<laughs> To nie wyszło.
Nie my, nie co my odwaliliśmy,
O nie.
O nie.
tylko co ty odwaliłeś, Robuch, bo jako jedyny się dałeś położyć, no.
<laughs>
No nie. <laughs>
Robert, zjebałeś.
A wiesz, że ja już mogłem być tradowany.
Wiem. <laughs>
Ten, po pierwsze lepsze info, bo nie, nie wiedziałem, że Tomek leży.
Czy teraz dopiero zapadłem?
No, po, się tam podniósł sam.
A.
No, nie ma tu żadnej dobrej misji.
O nie, ja mam tysiąc dwieście szesnaście Continental Coinsów, żeby kontynuować.
To se odbierz.
Król wydaje.
Ps.
Ale co teraz robimy? Kontynuujemy, tak? Czy co?
No, jak chcecie, ja muszę i tak iść nowy tego, powrócić do lobby z powrotem.
O nie.
Counterfeit i znowu na mnie wyszło, tak jak wczoraj.
Dobra, to co, kontynuuję dajemy?
No, zgaduję, że ta.
A może weź jakąś, nie wiem, jest jakaś prostsza misja do zrobienia?
Na głośno?
The Big Bang.
O, to ja...
Tak, na pewno damy radę.
O, to na pewno, to na pewno.
No dobra, z tych misji coś jest do zrobienia?
Brrr. Nie. O, F B I serwer jak przybił. <laughs> Można zraszować.
No to to jest dobre przecież do zrobienia.
Ej, to co, ale to co, i nowy odcinek kręcimy, czy lecimy na tym?
No, nie wiem, jak chcecie to...
Nowy odcinek? Nie, no ja chyba... Dawaj ten F B I serwer, bo to jest prosta sprawa chyba, nie?
Żeby skończyć jakąś... Będą dwie misje na odcinku.
Dobra, będą dwie misje na odcinku w takim razie.
Tak, tak. A ona jest szybka, F B I.
No.
Na cicho.
To dawaj.
Robiliśmy to wcześniej już.
Mhm.
Ale tu...
Tomek, masz ważne zadanie.
Jaki tu jest...
Pilnuj C M.
A właśnie, yy...
Jaki tutaj... No. Jaki tutaj buildzik? Na, na cicho rozumiem, tak?
Tak, na ci...
na cicho, na cicho.
Dobra.
Wiesz co, wezmę doktor Baga na drugie.
A ja tak mam.
A czemu ja mam ty dwanaście detection?
Żeby tak.
Co jest? A, dobra, bo to jest crime.
Na crime, bo na crime jest zwiększony.
Dobra, to nie było pytania. To bierzcie y, stealtha i lecimy.
Poczekaj, gdzie, poczekaj, gdzie ja mam tego selfa?
Weźcie wszyscy E C M.
Nie mogę, jak debil nie mogę znaleźć. Ja co to ustawiłem? A, nie.
To nie masz... Miałeś stealtha przecież.
No miałem, no i właśnie poczekaj, bo nie, nie ogarniam. O, jest, dobra.
Na cicho.
Tak.
Dobra, ogarnąłem.
Po
O nie.
Ja mam, ja, ja mam tak napisane swoje te e, ekipy na cicho, na głośno.
cichutku. Na palu.
Dobra, to tak, generalnie pierwszą misję zrąbaliśmy też dlatego, że ja cały czas bawiłem się ustawieniami dźwięku.
Na dodge'a.
Jest to jeden z najtrudniejszych rzeczy w Paydayu, czyli odpowiednie ustawienia swoich towarzyszy, żeby ich było słychać, a zarazem, żeby gra ich nie zagłuszała. I teraz, kiedy to ustawiłem, możemy zrobić misję drugą F B I. To nie mogłeś, to nie mogłeś od razu, wiesz, jak wziąć F B I serwer, tylko...
Na uniki powinno być.
No, mogliście spróbować tego Counterfeita, ale znowu to byłoby wolne strasznie.
Bo ten, bo powiedz mi, yy, prze ten, przelosowanie, ile drogie jest?
Ten czy szybkie, co?
Jak to wygląda?
No, to zdroże, drożeje.
Dobra, może być F B I.
Ale w jakim sensie drożeje?
Walić.
Że losuj, losuję tego. Jak losuję, to z każdym losem mi się dupliku tego, dwa razy więcej muszę płacić.
A płacisz czym? Pieniędzmi?
No, kontynent za końcami.
Ej, dobra, to startujesz to wiesz?
A, no dobra, ale a jeśli przejdziesz misję, to to ci się resetuje losowość?
Tak, a właśnie niestety. Tak, resetuje się.
A, no to zajebiście, a ty masz chyba od, od grona tych kontynental końców.
No, sześć milionów i to szybko schodzi.
Lol.
No cóż.
Ogólnie wy, wybaczcie, jak coś słychać, ale <laughs> mój tata naprawia, naprawia kran za ścianą.
<laughs> Sąsiad nawala?
Ja cię kręcę, Robuch. Naprawdę musisz robić teraz remont, akurat teraz, kiedy teraz gramy.
<laughs>
Nie, Marko deploy. To, bo to inaczej są ustawione.
Nie wierzę, akurat teraz, kiedy chcemy kręcić odcinek, Robuch stwierdził, że będzie robić remont. No Robuch, no.
Ale jak to słychać głośno, ja pierdzielę.
No strasznie słychać, Robuch, weź tam uspokój
<laughs>
Ej, dobra, co, co, jakiego boosta jeszcze wziąć?
się.
Yy, w zasadzie nie wiem, czy nam więcej jest potrzebne. Może się Blaster Distance nie wziąć, jak chcecie wybuchać coś.
Do... Nie, nie chcę nic brać. Dobra, no to lećcie.
A, biorę.
Ty, ale no właśnie, na Crime Spree razem z More to the Play powinniśmy być trzy, trzy E C M-y.
No tak, i będą trzy S M-y. Plus tutaj widać dwa.
Hmm.
Ta, mamy More to Deploy, więc
Dobra. Yy, ja kładę pierwsze swoje trzy. I ty Tominator pilnujesz tych I C M-ów, pamiętaj, to jest ważne.
To Robuch najpierw.
Ja,
ja najpierw?
Nie, nie.
ja, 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 ja.
Wie, wieszak, wieszak to... Nie, wieszak to, okej.
Tak.
Pomylili, coś mi się pojebało.
Dobra, to wchodzimy i robimy z tym porządek.
Dzień dobry.
Tylko że oni chyba silni są, nie?
Tak, ale może, mogą się poddać.
A, w sumie rację, mogą się poddać. Dobra, to ogarniamy ich, żeby się poddali w takim razie. E, to w takim razie misja wydaje się mega banalna.
Znaczy najpierw najlepiej damage zadać i oni się wtedy poddadzą.
Dobra, poddawianko. Można ich jakoś
Dobra.
Dobra, tutaj hakowańsko.
związać? Nie, po prostu trzeba ich...
No F na nich krzyczysz.
Wieszak, E C M.
Ale nie można ich związać, o to chodzi.
Już. No nie.
Czyli można ich tylko położyć, ale nie możemy ich związać.
Nie, Bladii, nie biegaj tam lepiej.
Nie mów mi, co mam robić, gałganie.
Bo nieraz, nieraz, on nieraz oni się chcą poddać.
Nie mów mu, co ma robić, to jest jego życie, wol wolność jest i...
No, dokładnie. Nie mów mi, co mam robić, ja jestem profesjonalistą, jeśli
Dobra, poddali się wszyscy.
Są te drzwi.
chodzi o...
Tutaj u mnie.
Dobra, ogarnąłem to.
Cieszę się, Bladii.
Powiem wam, że
Przetnij to.
Wieszak, E C M.
powiedziałem wszystkim.
Dobra, ja już nie mam.
To
Przetnij,
Okej, to kto następny?
to ja mogę, dobra.
dawaj, dawaj.
Dobra. Ale już położyłeś?
Dobra, to będzie Bladii.
Tak, położyłem już.
Nie, ale już położyłem jeszcze swojego.
A, bo myślałem, że ty masz...
Dobra, trudno i tak na luzie.
A, bo myślałem, że ty już nie masz tak...
Dobra, i to i tak mam po trzy E C M, więc easy.
No dobra.
Ja to na dwóch robiłem, więc wiecie.
Eee...
O nie. Uff, mało brakowało. Dobra,
Biorę serwer.
Dobra.
zabieraj ten, zabieraj ten
No i lecimy, proste,
Dobra.
biznes i spadamy stąd.
easy.
No i proszę, i to się
Stawiasz...
Dobra, Bladii S M.
nazywa łatwa misja.
A co Bladii?
Dobra, już kładę.
Dobra.
Ja pierniczę, jaka łatwa misja.
O, tam strażnik jeszcze jest.
Strażnik nie cywil?
Ej, no powiem wam.
Tak daleko.
Nie, to strażnik, bo dodatkowo przychodzi.
Nie, no powiem wam, że banalna to była misja i to nazywa się trudne crime spree? Chyba nie za bardzo.
Crimes.
Wieszak jakby, jak wolno biega z tym serwerem.
To prawie cheat.
<laughs> No co, ja to serwer do kloców nie.
Dobra, Bladii E C M.
No już położyłem.
Aha, postawiłeś.
Dobra, spadamy stąd.
Padamy, kurde, easy. <laughs>
Oj, byczki, było ciężko.
Jakie rewardsy dostanę? To mnie ciekawi.
Było ciężko. Rewardsy? Oj, ja...
Dwa Continental Coins.
To dostałeś dużo Continental Coins. Ja dostałem czternaście tysięcy chyba, tak? To...
czternaście tysięcy zostałem Continental, no.
A ty
Dobra, to ja wrócę.
Dużo.
dostałeś dwa?
Tak.
Czemu dostałeś tak mało, skoro my dostaliśmy czternaście tysięcy?
No bo jak kontynuuję, to kręcę ze swoje Continental Coinsy.
Dobra, ale czekaj, czekaj, bo teraz co powinniśmy zrobić, to teraz chyba suspend, wziąć
Teraz co powinniśmy zrobić?
Tak.
Infame'a i dopiero potem claim reward.
Chyba tak.
Tak, tak.
Mhm. Czyli teraz tak, robimy standardowo.
Suspend.
Poczekaj, gdzie to się <laughs> robiło, jestem upośledzony.
Gdzie to są
Yy...
Infame w inventory.
infamy?
Gdzie to są info, te...
Inwentory,
Okej, S A S.
Inventory.
infamy.
A.
Jak to było? S A S, a właśnie.
Infamy. Jest! I że chcę zrobić jest, tak?
Infame.
Mhm.
Wow, ej, zrobiłem Infama.
Szósty infame.
Lecimy.
Wow, congratulations, masz szóstego Infama. Jaką wyrąbaną kartę mam.
A ja dwudziesty trzeci Infame, to
Co sobie
To...
nieźle.
wziąć?
Wow.
Mogę
No nie wiem.
Wiesz co, to, to, to już chyba nie ma
wziąć tylko expa, ale...
Becoming,
No to już
znaczenia, Tomek.
Becoming Diabolical.
nie ma znaczenia, co bierzesz.
O kurde.
No, teraz to już nie ma chyba, Tomek, znaczenia.
Ale czekaj, czekaj, bo patrzę, jakie tam są maski później do odblokowania, żeby tak iść może w jakąś maskę.
Nie wiem. Ja już myślę, że to już nie ma już znaczenia.
Demon Shaw, Wenger. Uuu, tu fajny taki zakopturzany, to idę w tą stronę.
Mi się
To co, Robert?
Dobra.
wydaje, że to już w tym momencie nie ma znaczenia.
Odbieracie. Claim reward.
Dobra, i teraz odebrałem i teraz gdzie to się wchodzi?
Dobra, i teraz back, back i teraz znowu CrimeNet, Crime Spree,
I sobie wejdź w Crime Spree teraz.
I, i jakby accept i
Accept,
Accept i claim reward.
muszę i
Claim
I Crime
claim
Reward.
Reward.
reward, dobra.
Dobra, klikam, może się nie zgliczuje. <laughs>
Uwaga, generating loot, tak dużo lootu generuje.
O ja pier... Ja mam...
siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa.
Ja mam czternaście tysięcy sześćset trzydzieści pięć.
No niestety strasznie długo
<laughs> Dużo, dużo.
No, cztery tysiące Crime Spree masz.
generuje loot. No, to jest właśnie...
Pamiętajcie, że możecie ominąć pod escape.
To jest, yy, to jest właśnie typowa misja, ale chcę zobaczyć, to jest właśnie typowa misja w Paydayu dwa.
No, nie klikaj nic, Bladii, to ci wyświetli całą listę wtedy.
Nie przerywaj, jak mówię do widzów.
Całe siedem tysięcy.
No.
Tylko Exa siedemset milionów.
Czyli krótko mówiąc, tyle, tak, to jest typowa misja w Payday dwa. Taka łatwa, łatwe zadanie z ekspiczkiem, no.
dwa miliony hajsu, jedenaście milionów offshore.
Easy.
Kontynental czternaście tysięcy.
Oj, byczki. Oj, byczki, no całkiem sporo tego wyszło. Ej, a było chyba jakieś misje, żeby cały ten swój hajs spalić chyba w swoim domku, co nie? Jakieś takie...
Wszystkie kosmetyczne nagrody tysiąc pięćset.
No, był, było trofeum.
Jest, jest trofeum takie, no.
No, jest trofeum.
No właśnie, ale ty dostajesz tylko dwa, e, dwa końce, ale powinien chyba jeszcze dostać dodatkowe za kosmetyczne itemy.
Ale... mm,
Ta, cały jeden.
A czemu dostałeś tak mało, Wieszak?
Aha, okej.
Yy, no bo patrz, ja swoje Crime Spree, e, tak jak, jak kontynuuję tymi kontynuuję końcami tam, co nie?
Mhm.
To tak jakby mam to duże Crime Spree, mam wszystkie modifiery, ale to Crime Spree nagrody są tak jakby od zera.
Mhm. Ale ty, bo ty nie claimujesz swojego crime spree, tak?
Ja pierniczę.
Nie.
I jakbyś sklejmował, to pewnie też byś dostał.
A tak pominęło mi ten.
Znaczy nie, bo ja już, wiesz, kontynuowałem od zera tego, kontynuowałem, wiesz, zepsułem to Crime Spree, wziąłem Abandon, żeby nie miał w ogóle Crime Spree zaczętego. I potem tam, jak wystartowałem, to wystartowałem od tych siedemdziesięciu siedmiu tysięcy i nagród nie miałem.
Ja pierniczę. Ej, ja,
A czemu nie miałeś
I dostałem.
ja, ja wam powiem.
nagród? To się coś zbugowało, czy o co chodzi?
Nie, bo nagrody są, jeżeli to Crime Spree zdobędę od zera.
Tak, tak.
Mhm. A ty a czemu nie zdobywałeś od zera?
No bo dużo roboty, a to na publicznych trzeba zdobywać, jak się nie ma z kim robić takiego Crime Spree.
A jak to, a tak zrobiłeś te crime spree, które masz teraz?
No właśnie na, pu- na publicznych biegałem gdzieś tam.
No to wtedy nie zdobyłeś? No to powinieneś zdobyć wtedy.
Wte, wtedy, zdo wtedy zdobyłem, ale teraz po prostu.
A, aha, kumam.
Już mam tego.
No dobra, no nic.
Ja nie mogę, ile rzeczy.
I tym akcentem kończymy nasz odcineczek. Elo, elo!
Elolo.
Elo.